Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w piątym odcinku Instytutu Badawczego. Dzisiaj, tak jak obiecałam, pokażę Wam, w jaki sposób stworzyć zidentyfikowane przedmioty za pomocą Instytutu Badawczego. Aby to zrobić, musimy się udać do Instytutu Badawczego, do zakładki Badania przedmiotów.
We're on the brink of something. I can feel it.
Tutaj zobaczycie listę wszystkich przedmiotów, jakie możecie stworzyć. I oczywiście możecie sobie wybrać, co Was w tym momencie najbardziej interesuje. Tak, czy przedmioty dla statków, czy przedmioty do związku zawodowego, kapitanatu portu, ratusza, bądź przedmioty kultury. I teraz, w zależności od tego, jak rzadki jest przedmiot, oczywiście będzie Was on kosztował różną ilość punktów badawczych. Zobaczmy, co byśmy mogli sobie stworzyć. A weźmy na przykład kota. To widzimy, że koszt tego jest pięćset punktów badawczych i co najmniej jeden inżynier. Pamiętajcie, że jeżeli macie przydzielonych dziesięć tysięcy inżynierów od razu, to czas badania będzie tylko dziesięć minut. Potem mamy na przykład zielony przedmiot, czyli mamy tysiąc punktów badawczych i co najmniej sto inżynierów. Potem niebieski przedmiot, dwa tysiące punktów badawczych i dwieście pięćdziesiąt inżynierów. Potem weźmy jakiś przedmiot epicki. To już widzimy pięć tysięcy punktów badawczych i pięćset inżynierów. I potem mamy przedmioty legendarne. Widzimy dwadzieścia tysięcy punktów badawczych i co najmniej tysiąc inżynierów. Na tą chwilę nie stać mnie na wykonanie tego badania, bo mam za mało punktów badawczych. Więc zróbmy cokolwiek innego, co możemy w danym momencie zrobić. Dobra, weźmy tego kota. Co do zasady zawsze działa to tak samo. Klikam badaj i teraz uczeni pracują nad tym przedmiotem i kiedy skończą tą pracę, będę mogła odebrać ten przedmiot, czyli po prostu zostanie on stworzony. Można powiedzieć, że zmontują mi tego kota. Dzięki temu będziecie mogli bardzo łatwo, albo przynajmniej dużo łatwiej zdobyć specjalistów, których chcecie, albo zdobyć zwierzęta, czy artefakty, czy roślinki do waszych muzeów, zoo i ogrodów botanicznych. Jedyny warunek jest taki, że musicie te rzeczy mieć zidentyfikowane.
Tak, czyli tak naprawdę przeznaczacie wolne, dostępne punkty w dziedziny badań. Zobaczcie, że na kulturę przeznaczyłam już tyle, ile byłam w tym momencie w stanie. Tak, no bo już następnej identyfikacji, mając dziesięć tysięcy punktów badawczych, tutaj nie wykonam, ale w takim razie mogę te punkty inwestować w coś innego. Tak, na przykład w kategorię postęp technologiczny albo w kategorię
We can afford to invite some of these visiting experts to join us permanently.
rozwój talentów. Tak więc, jak widzicie, na tym polega ta identyfikacja i po to jest ona potrzebna, bo im więcej przedmiotów zidentyfikuję, tym więcej przedmiotów będę miała do dyspozycji potem w tworzeniu. Kiedy wykonamy już to odkrycie, tak, nam się ten kod buduje, no to wtedy będziemy mieli znowu odblokowane możliwość robienia dużego odkrycia i na przykład możemy zabrać się za dalszy rozwój uczonych, tak aby tych punktów badawczych mieć więcej i móc stworzyć lepsze przedmioty. Zatem czekamy. Zobaczcie, zostało jeszcze tylko sześć minut. Nawet mniej niż sześć minut, ponieważ jak macie czas gry przyspieszony, to wówczas ten czas tutaj też leci szybciej. Teraz, jak łatwo sprawdzić, czy jakiś przedmiot macie zidentyfikowany, czy nie? Powiedzmy, że ja do zoo poszukuję pewnych zwierząt, których mi brakuje i na przykład jestem zainteresowana tym, czy mam to zwierzę, jeleń olbrzymi. Jak mogę sprawdzić, czy ten przedmiot jest zidentyfikowany? Wystarczy, że pójdę tutaj do statystyka, do przedmioty. Tutaj sobie wpiszę nazwę tego zwierzęcia, jeleń olbrzymi, i ten przedmiot jest dla mnie nieznany, tak?
The people celebrate your leadership.
Ale zobaczycie, że pomimo tego, że jest nieznany, to ja mam tutaj ten rysunek tych punktów badawczych, tak? I od razu pojawia mi się tutaj zakładka Przejdź do Instytutu Badawczego, więc będę mogła tego jelenia stworzyć. Tylko oczywiście muszę mieć odpowiednią ilość punktów badawczych, których teraz nie mam, bo to jest przedmiot legendarny. Oto zobaczmy inne zwierzę, które mi brakuje. Kogo mi jeszcze brakuje? Brakuje mi jeszcze tygrysa białego, goryl albinos i brakuje mi tego delfina. Dobra, to zobaczmy, czy wszystkie przedmioty mam. Idziemy tak. Goryl albinos mam zidentyfikowany, więc również będę mogła stworzyć. Teraz ten delfin również mam, więc będę mogła stworzyć. I teraz ten ostatni, tygrys biały, również mam. Więc ekstra. Tak, nie mam tych przedmiotów dostępnych. Nie udało mi się ich zdobyć na żadnej ekspedycji, ale wszystkie udało mi się już zidentyfikować. Wobec tego będę mogła te przedmioty sobie za pomocą Instytutu Badawczego stworzyć.
I think this calls for vermouth.
Mój problem polega jednak na tym, że wszystkie te przedmioty są legendarne. Co za tym idzie, muszę z ich tworzeniem poczekać, ponieważ ja mam tylko dziesięć tysięcy punktów badawczych, a aby stworzyć przedmiot legendarny, potrzebny jest ich dwadzieścia tysięcy. Więc tak naprawdę w tym momencie tego nie zrobię.
Some very promising ideas floating around today.
Zobaczcie, tworzenie kota zostało ukończone. Wchodzę, gratulacje, moi uczeni ukończyli badania i zabieram przedmiot. I w tym momencie ten przedmiot znajduje się już w moim magazynie. I tak samo z każdym innym przedmiotem. Nie ma znaczenia, jaki przedmiot wybierzecie. Znaczenie ma tylko to, czy macie go zidentyfikowanego. Proces tworzenia jest dokładnie taki sam. Zobaczmy, czy mamy coś ciekawego, co moglibyśmy stworzyć. Jeśli chodzi o zwierzęta, to w tym momencie nie uzupełnię sobie brakujących mi zestawów. Tutaj mam wszystko. Ale idźmy w takim razie do ogrodu botanicznego. Może tu będę mogła stworzyć brakującą mi roślinkę. Tutaj brakuje mi jednego lotosa, którego naprawdę nie udało mi się zdobyć ani za pośrednictwem ekspedycji, ani za pośrednictwem wielkiej wystawy, robienia zadań. Widocznie ta rozgrywka ewidentnie stwierdziła, że mi lotosa nie da. Ale zobaczcie, że ten przedmiot jest epicki. W takim razie mam wystarczająco dużo punktów badawczych, aby ten przedmiot stworzyć. Więc jako ostatni przykład stworzę ten lotos. Sprawdźmy tylko, czy mam go zidentyfikowanego. Lotos anielskie skrzydła. Idziemy do przedmioty i szukamy lotos anielskie skrzydła. Pięknie. Przedmiot mam dostępny. Aby stworzyć przedmiot, mogę iść tutaj przez to badanie przedmiotów, ale również mogę to zrobić za pośrednictwem tego okienka statystyka. Kiedy tutaj pójdziecie, już znajdziecie swój przedmiot. Tak, na niego klikniecie, to jest przejdź do Instytutu Badawczego. Was od razu tutaj przenosi. I tylko musicie tego, ten przedmiot tu jeszcze raz znaleźć. I pięknie. I tworzymy lotosa. Dzięki temu będę miała wszystkie komplety w ogrodzie botanicznym, więc poszukiwanie lotosu właśnie zostało ukończone. W ogrodzie botanicznym możecie też zauważyć, że jak pójdziecie do rośliny, to że druga zakładka na razie jest pusta. Zakładam, że pojawią się tutaj no, następne roślinki do zdobycia. Być może będą one dostępne z następnym dodatkiem.
The scholars.
Badanie zostało ukończone.
Can I assist you, perhaps?
Odbieram mój lotos. I teraz mogę ten lotos użyć w ogrodzie botanicznym. Idziemy tutaj, wybieramy roślinki, ostatnie wolne miejsce i powinnam mieć lotos. I pięknie. I zrobiło mi się od razu osiągnięcie.
Super. Kolejnym celem jest uzupełnienie zwierzątek, ale na to mam za mało uczonych. Wobec tego następnym razem skupimy się na rozwinięciu uczonych. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzu pod tym materiałem. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A tak życzę Wam już miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!